Państwa i moim gościem jest dziś Krzysztof Ignaczak, aktualny siatkarski mistrz świata, mistrz Polski, również klubowy wicemistrz Europy. Witam cię serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
To był twój najlepszy sezon?
Jeżeli chodzi o karierę sportową, to jeden na pewno z bardziej udanych. Musiałbym sięgnąć szybko pamięcią, było kilka pewnie udanych, ale medal Mistrza Świata i klubowy srebrny medal, można powiedzieć, klubowy Mistrzostw Europy, no to na pewno jest sezon, można powiedzieć, że udany. Można było więcej, jak zawsze w sporcie można zawsze więcej, ale cieszymy się z tego, że udało się zakończyć sezon z trzema medalami. Mamy tytuł Mistrza Polski, jako reprezentacja zostaliśmy mistrzami świata i klubowe wicemistrzostwo, więc jest fajnie.
W tym roku zobaczymy cię w kadrze.
W tym roku na pewno nie. Ja musiałem wziąć rozbrat z kadrą, dlatego że przez 20 lat, które tutaj czynnie uprawiam jakby moją dyscyplinę ukochaną sportu, jaką jest piłka siatkowa, no nawarstwiają się kontuzje i mój organizm w tym momencie powiedział, że nie jest w stanie wytrzymać dalej takiego tempa, a grania w tym roku jest naprawdę bardzo dużo. Jak wiemy, przed nami kolejne imprezy, Liga Światowa, Puchar Świata, Mistrzostwa Europy, także tego grania jest naprawdę bardzo dużo i chyba nie podołałbym takiemu wyzwaniu, a zawsze mam taką maksymę, że jeżeli jestem, to chcę dawać z siebie 100%, a w tym momencie tych 100% nie mógłbym dać, ale w szerszej perspektywie myślę, że jeżeli moja forma sportowa będzie na tyle adekwatna, żeby do tej reprezentacji trafić za rok, czemu nie?
No właśnie, morderczy sezon przed biało-czerwonymi. Wspominałeś Ligę Światowa, Puchar Świata, Mistrzostwa Europy. Jak oceniasz szanse naszych siatkarzy na tych turniejach?
No, jesteśmy mistrzami świata, więc będzie nam na pewno trudniej, bo w myśl jakiegoś takiego powiedzenia bić mistrza, na pewno wszyscy będą się sprężać ze zdwojoną siłą na to, żeby pokonać mistrzów świata i udowodnić swoją wyższość. Ale jak oceniam nasze szanse? Bardzo realnie. Powiem, że Liga Światowa powinna być poświęcona na ogranie młodzieży i starych młodych, którzy weszli, bo pamiętajmy o powrotach takich zawodników jak Piotr Gacek czy Wojciech Grzyb, tak. Wojciech Grzyb, którzy wrócili po iluś tam latach przerwy, więc oni powinni dostać szansę, żeby się pokazać właśnie w tej pierwszej jakby części sezonu reprezentacyjnego. Trener też umiejętnie pewnie będzie szachował siłami, bo najważniejsze będą dla nas, mi się wydaje, Mistrzostwa Europy i ten Puchar Świata, żeby uzyskać kwalifikacje olimpijskie. A skład mamy mieszanka młodości, rutyny, co zawsze dawało i przynosiło jakieś efekty. Poza tym jesteśmy mistrzami świata i ja uważam, że będziemy grali bardzo dobrze w tym sezonie. Pod wodzą Antigi pokazaliśmy, że potrafimy grać w siatkówkę i myślę, że tak będzie też w tym roku.
Czyli w tym sezonie cię nie zobaczymy, a przyszły sezon Igrzyska Olimpijskie chciałbyś zagrać?
Chcieć bym na pewno chciał pojechać po raz czwarty, natomiast i przywieźć stamtąd medal, co najważniejsze. Natomiast tak jak powiedziałem, no, to wszystko będzie uzależnione od tego, jaki będzie przyszły sezon ligowy, czy trener będzie gdzieś tam w całej perspektywie budowania swojego zespołu widział moją osobę, to jak najbardziej.
W tym roku przed tobą chyba jedna z najdłuższych wakacji w życiu, no bo nie będziesz brał udziału w meczach reprezentacji. Jak spędzisz ten czas?
No tak jak widać, staram się spędzać czas aktywnie, zachęcając młodzież do tego, aby gdzieś tam krzewić sport wśród nich, bo wiemy, że no, mierzymy się z potwornym problemem, jakim są komputery i internet, który no, w tym momencie jest bardziej atrakcyjny chyba od sportowych zajęć. Tutaj z tej strony chciałbym wszystkich dzieciaków zaprosić do tego, że aktywność sportowa jak najbardziej. Ja nie zabraniam wam grać na komputerach ani na konsolach, bo to jest wszystko dla ludzi, ale z umiarem znajdźcie też czas na to, żeby się poruszać, bo to jest ważne i taka inicjatywa, jak chociażby ten piknik olimpijski, jest jednym z takich momentów, w którym można pokazać im, jaką frajdę może sprawiać sport.
Dzisiaj będziesz podpowiadał właśnie młodym zawodnikom tutaj za chwilę na boisku. Jestem ciekaw, czy w przyszłości chciałbyś zostać trenerem? W kilku twoich kolegów poszło tą drogą, chociażby Sebastian Świderski, Piotrek Gruszka.
Ja powiem tak, chciałbym przekazać tą wiedzę i doświadczenie, które zdobyłem na międzynarodowych arenach młodym adeptom. Chciałbym, żeby to gdzieś zostało, tak jak mówię, nie umarło razem ze mną, a gdzieś zostało w młodszym pokoleniu. No ale do tego jeszcze daleka droga, jeszcze na razie jestem czynnym zawodnikiem, więc nie myślę o tym, czy będę trenerem, ale gdzieś pomysły na to, żeby prowadzić jakieś obozy szkoleniowe dla młodych adeptów siatkówki na pewno są i to gdzieś kiełkują. One wyrastają już, można powiedzieć, że gdzieś tam wypuszczają pierwsze liście.